Bądź mną. Level trzynasty. Początek gimbazy. Masz nawet kilku kumpli. Wszystko spoko, gdyby nie pewien skurwol. Metr dziewięćdziesiąt wzrostu, bicep z wielkości mojej głowy. Nazwijmy go Patol. Od początku podpierdalał wszystkim jedzenie i picie. Nikt nie mógł mu nic zrobić, bo syn wice dyrektorki. Pewnego dnia przy próbie odbicia kanapki jeden z naszych dostał od niego w łeb. Pałka się przegła. Rozpoczęliśmy naradę, co z nim zrobić. Najlepszy kumpel, nazwijmy go gruby, bo ważył tyle co Patol, tylko że był z pół metra niższy. Gruby zaproponował, że trzeba to zrobić raz, a dobrze, i przedstawił nam swój plan. Plan doskonały. Zaczynały się wakacje, więc mieliśmy czas na przygotowania. Na samym początku wakacji kupiliśmy sok. Taki naturalny sok owocowy, coś jak frugot, ale bez konserwantów. Otwarliśmy go, gruby wypił pół, a potem się tam odlał. Zakręciliśmy i postawiliśmy w słonecznym miejscu na dachu grubego. Czas na etap drugi. Jedziemy do Warszawy z moim dziadkiem, z Krakowa, ale chuj, mamy wakacje, po taki owoc. Syn co zmienia smak wszystkiego na słodki. Sam nie ma smaku, ale jak się go zje, to nie czuć go czkiego, etc. Zdobyliśmy, ale drogie skór wysyństwo. Po powrocie do Krakowa zamówiliśmy jeszcze aromat mango, bo taki był smak napoju oryginalny. Koniec sierpnia. Pierwszy raz chciałem, żeby wakacje już się skończyły. Idziemy do grubego. Napój stoi jak stał. Kto otwiera? Na pewno nie ja. Dobra, Gruby. Twoja chata otwierasz. Zasyczało. What the fuck, to nie było gazowane. I wtedy to poczuliśmy. Kurwiło, jakby zdechło tam tysiąc krów, a nawet gorzej. Do dzisiaj nie zapomniałem tego smrodu. Gruby się pożygał i prawie rozlał naszą drogocenną miksturę. Dobra. Jedziemy. Wsypaliśmy tam aromat mango, żeby nie było czuć. Wciąż lekko jebało, ale nie tak, żeby poczuć od razu. Etap trzeci. Szynęta. Drugi dzień szkoły. Gruby w plecaku trzyma kanapkę z tym owocem i mikstura. Wszyscy ze bo nas patol pozabija, jak się skapnie. Gruby, czemu my po prostu tabletki na rozwolnienie nie wsypaliśmy? Anon, bo przecież to wyjdzie na badaniach i będzie przypiks, a tak to się nikt nie przysra. 30 stopni... I słońce. Kurwa to się musi udać. Jazda. Gruby wyciąga na przerwie kanapkę z owocem na oczach Patola. Zgodnie z planem ten podbija i mu wyrywa. Karyny zachwycone. My też. Patrzę na zegarek i wymieniam spojrzenia z resztą. Panowie, teraz godzina, żeby owoc zaczął działać. Czuj się jak Bond. James Bond. Koniec lekcji. Czas zacząć działać. Siedzimy na ławce i czekamy aż patol wyjdzie otoczony karynami jak zawsze. Idzie. Gruby nie spierdol tego. Cały spocony zresztą jak każdy, bo jest kurwa 30 stopni w cieniu. Wyciąga miksturę i otwiera. Lekko syknęło, ale o dziwo nie zajebało. Idzie patol. Kurwa, może zdążymy się wycofać. On nas zapierdoli. Odbił do grubego. Karyny śmieszkują. Dobrze, że gruby odkręcił, bo nie syknęło. Plan był taki, że weźmie dwa łyki i wypierdoli, bo zwykle tak robił. Ale było gorąco. I wypił całość duszkiem. Kurwa Mać, on umrze! Patrzę panikowany po kolegach. Gruby cały czerwony na reju zresztą spierdala. Chyba na mnie już czas. Otol podchodzi do dziewczyn i sobie idą. Wyrok odroczony. Gruby mówi, że w takim gorąco i tak nie pobiegnie, żebym go tu zostawił i ratował siebie. Gruby to nie film, po prostu chodź. No dobra. I wtedy to usłyszeliśmy. zresztą jak cała szkoła. Ryk rannego od nosorożca. Patol leży na ziemi i żyga. Karyny spierdalają w popłochu. Cały obrzygany jeszcze spodnie obsrał. Ja jebie, co myśmy zrobili? Gruby idź spokojnie, nikt nie wie, że to my. Reszta czeka na nas pod trzepakiem, cali ze srani. Pytam się Grubego, co tu się odjebało? A ten mówi, że do tej kanapki jeszcze kiełbasy starej dorzucił, żeby się upewnić. Jakiś paranoi wydarł mordek: gruby te jebany debilu! jadkie ubasiane może zabić! Kurwa, co teraz? Rozeszliśmy się do domów. Nikt nic nie wie. Na drugi dzień wracamy do szkoły. Nauczycielka mówi, że patol w szpitalu zatruł się czymś bardzo poważnie. Patrzę na grubego: Patol żyje. Nie pójdziemy siedzieć. Tydzień później patol wraca. Gruby siedzi w kiblu cały obstrany. Mówię do niego, że kurwa, przecież ci nie wpierdoli przy nauczycielach. Przerwa. Wychodzimy z klasy. Patol podchodzi do Grubego i mówi, że w szpitalu o mało co nie umarł i postanowił, że już nigdy nie będzie nikomu nic zabierał i w ogóle, że będzie dobrym człowiekiem. I że ksiądz kazał mu coś dobrego zrobić jako za zadośćuczynienie, więc co może dla niego zrobić? Gruby mówi, że trzy pączki i są kwita. Patol się ucieszył i na następnej przerwie przyniósł pączki. Od tamtej pory z Patolem żyliśmy w zgodzie, nawet z grubym się zaprzyjaźnił. I mamy nadzieję, że nigdy się nie wyda to, co zrobiliśmy, bo by nas skurwy syn pozabijał.